Radio ADi, kochani, zaczynamy kolejny odcinek G T A cztery The Lost and Damned. Poczekajcie, wyjdziemy na ulicę, muzyka ostro napierdziela. Troszeczkę się tutaj widzę, zagubiłem w swoim własnym mieszkaniu. No nic, trudno. Zdarza się najlepszym. Drzwi oczywiście były naprzeciwko mnie. Jest noc. Zaraz zobaczymy, czy jest tutaj miejscowy żur. Żul? Żul, żul. Nie żur, tylko żur. Nie, nie żur, tylko żul, którego zaraz chciałbym poczęstować jakąś pałą. Aj, ten tu śpi. To nie będę go wybudzał. I ruszamy dalej. Poczekajcie, schowam broń. Zaraz sobie zorganizuję jakiś motocykl lub jakiś pojazd czterokołowy. Poczekajcie, kogoś... Co on kurwa zrobi? To jest przestępca, widzieliście to? Co to było? Dawać mi jakąś broń jebaną. Tu się dzieją złe rzeczy w tym mieście. To było coś złego, coś złego się tutaj stało. Motocykl biorę, ludziska i jadę. Bo zaraz mnie będzie ścigała cała policja, policja Liberty City. The Lost and Damned. Eee, muza napierdziela, jest fajnie, jest klawo. Eee! Pały jadą, już mnie gonią, ale przy takich rytmach mogę śmiało wiać po ulicach Liberty City. Eee! Zaraz zmienię chyba stację, albo nie, to jest piękna, to jest klawa. To jest ostra. O kurczę, nie mam, widzę, kamizelki kuloodpornej, więc wszelakie e, mocniejsze walki z policją Liberty City nie są dzisiaj wskazane. Poczekajcie, tu się zaczai, kupię sobie kamizelkę zaraz. A poczekajcie, poczekajcie, fajny pomysł, mam tu stanę. Oni mnie oczywiście oleją. O, już. Sięgnę do mojego mobilnego telefoniku. Menu. Kontakty. Wcześniej miałem włączoną muzę w tej grze, teraz włączyłem, trudno, najwyżej się przyjebią o prawa autorskie. Dzwonimy do Terego, on podobno ma broń dla nas. Samochód z bronią, air hockey, rzutki, picie, jedzenie, wyjście, samochód z bronią, of course. Dobra muza.
Hey, it's Johnny. I need some of your merchandise. How soon can you get here? Leave it with me. I'll see you soon.
Super, przywiezie mi coś. E, na tę literkę musimy jechać. No to mkniemy, ludziska. Terry to jest klawy gość. Terry ma dla nas coś. Tu się zmieścimy, nie. Mkniemy tutaj. I w lewo. Piękna muzyczka.
I w lewo. Uuu, tylko w auto, żeby nie przywalić. Bo nie chciałbym zbytnio porysować mojego motocykla. Mam nadzieję, że głos się nagrywa, bo kurczę. Uuu, szkoda by było, jakby się nie nagrywał. Gdzie jest Terry? Ten zbrodniarz. Tu gdzieś w zakamarku się zaczaił. Jest. Siema, ziom! Co tam dla mnie masz?
Jonathan, greetings. I got enough shit here to get me some serious time.
Piękna bryka.
Feast your eyes on this. You're a good man, Terry.
Wow. Wow. Super, kupuję. Wszystko kupuję. Co tam ma innego? O, Uzik. Biorę. Znaczy nie Uzik, tylko naboje. A, wezmę jeszcze za dwadzieścia ludziska, to kurczę, nic ino brać. Tego nie chcę. Tego nie chcę, tego nie chcę. Tego nie... Chociaż dziesięć naboi by się przydało, co? Za stówkę. Drogo, ale biorę. Karabin wyborowy, nóż. O! Noża jeszcze nie miałem, biorę. Nóż.
Sweet!
I teraz jeszcze się tutaj porozglądam, co tu jeszcze fajnego jest. Koktajle Mołotowa, ale jaki drogi, no bez przesady. Obrzyn. Uzi. Taki mini Uzi. Kamizeleczka. O, tego mi brakowało. Nawet, o, za trzysta w sklepach normalnych jest za pięćset. Co tu, lornetkę co można kupić? No widzę wyżej lornetkę jakąś. Ale nie, nie można do niej dotrzeć. Kupię sobie to, ne? Za osiemset. Py. I naboje. I naboje, i naboje, i naboje. Jakieś naboje jeszcze bym chciał. Kupiłem to czy nie?
Okay, this'll do the trick.
Za dwadzieścia naboje tylko. Kurwa, ludzie. Kupię ich wiele. No spoko, na luzie z niego gość. Jestem teraz uzbrojony po zęby, co? Jak wyjść od tego Terriego, poczekaj ta. Zbytnio nie wiem. Może muszę całą kasę wydać. E, e, trzeba nacisnąć, ale ze mnie ślepo, ślepota.
Bye, my brother.
Czym?
Enjoy it, brother.
Trzymaj się, brachu. Pokażcie mi mój nóż. On bierze nóż, ten koleś bierze nóż. Idzie nocą szukać dnia. Muzyka przestała grać. Do chuja wafla. Aha, bo to trzeba na pojazd siąść. Poczekajcie. Zobaczymy, jakie ma cięcie.
Don't you try and grope me.
Zamknij pysk. O, ładnie, ładnie. Ale nie będę je uśmiercał, ponieważ nie o to, nie o to w tym chodziło. Patrzcie, ona mnie goni. Kurwa, muszę ją uśmiercić.
Hit me.
Pojebało cię.
Push me.
Kopnę ci w dupę tylko i leż i się nie odzywaj. Bo to się dla ciebie źle może wszystko skończyć, dziecino. Troszeczkę nie wiesz, z kim zadarłaś.
I can happily kill you. Fuck me!
Troszeczkę ją pociąłem, ludziska. No ale widzieliście, nie chciała odpuścić. Policja idzie, ale ta policja już niczego nie zobaczy. Jak zwykle na miejscu są o wiele za późno. Jak to policja. Kamizelkę mam, bronię mam, to i tamto mam. Zobaczymy, jakie misje są do wykonania na mapce J. J. Albo tu możemy brać chyba udział w wojnach gangów. Poczekaj, to na co by się tutaj zdecydować? To może po prostu weźmiemy udział w wojnie gangów, ale w tym rejonie. Okej, zaraz tam dotrzemy. Żeby być bliżej potem Jotu. Jota. Piękna muzyczka napiżdża. Zapomniałem, jak tu się stacja zmienia, zaraz to obczaję. Bo tak dawno nie słuchałem muzyki, a wiem już jak. Puścimy sobie tą. Tamta była dobra, ale poszukam czegoś innego. Czegoś jeszcze bardziej wystrzałowego. Tutaj przynudzają.
On Conspire, we often find that fans of this show are like me, model train fans.
Tu jakieś gadki, szmatki. Hot dogi tam były. O, ale mnie załatwił pedałek. Nie spodziewałem się, że będzie skręcał. Nie włączył kierunkowskazu.
L C H C.
Na razie ta rockowa stacja była chyba najlepsza. Zaraz chyba wrócę do niej. To jakieś przynudzanie do kotleta. O, to może być fajne w Vice City F M. Ja tak gadam, a wy nie wiem, czy wy tą muzykę będziecie dobrze słyszeć i tak i tak. O, tu jest fajna stacja, tam mi się nawet podoba, takie lata osiemdziesiąte. Lata osiemdziesiąte, ludziska. Do you remember? Super muzyczka, pamiętam to, jakby to wczoraj ta muzyka leciała w, w odbiornikach telewizyjnych, gdy oglądałem te teledyski. Poczekajcie, bo zapomniałem, że mam skręcać, tak się skupiłem na tej muzyce.
Na pewno też znakomicie znacie tą muzykę, chociaż nie wiem, bo wy jesteście ludziska młodzi, za młodzi, żeby ją znać. Dobra, weźmiemy udział w jakiejś zadymie. Jedna mała wojenka narkotykowa nikomu nie zaszkodziła, znaczy gangowa.
Forever. Fucking do it!
Kto tu przeżył w ogóle w tym naszym gangu jeszcze?
You ready, man? Come on.
I heard they were on the move in Algonquin.
Let's go, boys.
Do walki jest potrzebna jakaś inna muzyczka. O, jakieś rapy są, dobra.
You with me, Jarrett?
Rapy są dobre na wojnę.
Let's fuck shit up!
Zaraz ich powalimy wszystkich. Nie będzie miętkiej gry, jestem teraz przywódcą naszego gangu i ja tutaj rządzę. Mówię, że wszyscy mamy iść na wojnę, to mamy iść na wojnę. Tylko czemu ja nie patrzę na mapę w ogóle? Tu musimy skręcać. Zaraz się pojawią pewnie na horyzoncie, co ja tutaj mam do strzelania Uzika. Zaraz się pojawią, już to czuję. Widzicie już jakichś motocyklistów? Co oni robili? O, ale bym przyjebał. Powinienem gonić tego kierowcę samochodu i odstrzelić mu łeb, bo spowodował takie lekką stłuczkę, spowodował taką lekką stłuczkę mm, naszych motocykli. Tutaj będą. Tylko nie pierdzielcie żałtami. Gdzie oni są? Tam na prawo, w autach. Dobra, to nic. Nie, nie w autach. Tak, w autach, dobrze mówię.
Fuck these bitches!
Chyba tych załatwiłem już, nie?
C for life!
Walcie ich, chłopaki. A to są nasi, sorry, sorry. To złego to, to jest wróg, nie? Ten. To przejadę go, nie? Czy to jest nasz? To jest nasz. Ja pierdolę. Ale zadyma na całego. No zabijcie go, kurna. Ludzie, przecież nie mogę ja się wszystkim zajmować. Wiejemy. Wiejemy! Wiejemy! Panowie, wiejemy, szukamy innych. A i mogę tam nie wjeżdżać chyba. Poczekajcie, poczekajcie. Tutaj myknę zakręcik. Tutaj i tędy pojedziemy. Pewnie już wszyscy zginęli? Nie, dobra, żyją. Tutaj gdzieś będą wrogowie, uwaga. Jak śpiewał Rysiek Peja, wiesz co się liczy? Szacunek ludzi ulicy. Gdzie oni są? Na dole chyba. Kurde, oni są na dole. Niedobrze. Jak ja mam tam zjechać? Pode mną są. Ktoś do mnie strzelił, ty. Tam jechali chyba autem. Poczekajcie, bo troszeczkę się za... motałem. Tędy jechali. Tak mi się zdaje, że tam jechali. Jak tam chłopaki żyją, żyją, dobra. Więc nie jest źle. Tylko gdzie są chłopaki? Gdzieś tam zostali na skrzyżowaniu i walczą z policją chyba. To są tumany.
Czy gdzieś tu wjechali? Poczekaj, ta. A to jest ulubiona piosenka e, Justufa z The Ballad of Gay Tony.
It's your unlucky day. You like this, deadbeats?
Arabskie pieniądze.
Come on, boys. Let's get out of here.
Jest! Rozwaliliśmy ich. I zajebiście, teraz wiejemy. Oj! Oj, save się zrobił. O, pały przestały nas gonić, jak się zrobił save. No zajebiście. Udało nam się. Łach, nie wiem ile to nagranie gra, ale masakra piły spali... Yy, trwa, ale masakra piły spalinowej była niezła. Tak, spotkaliśmy się z Terrym, kupiliśmy od niego broń. Zrobiliśmy lekką rozpierduchę, że tak powiem, na gangach. Mężczyzna, co to znaczy mężczyzna? To pojedziemy do tego mężczyzny, nie będziemy dzisiaj robić żadnej głównej misji. Się troszeczkę tak popląsamy po mieście, odwiedzimy tego mężczyznę. Nie chce mi się robić misji, tak szczerze powiedziawszy, boję się, że poległbym w niej i bym musiał pokazywać wam, jak ginę. I tak niewykluczone, że będę musiał coś takiego zrobić. Piękne wejście w zakręt. Arab money. Arab money. Zmieniamy radio. Jakąś Al Jazeera bym chciał znaleźć. O, tam jest jakiś Ram Jam. Zobaczymy, co to jest. Tylko nie trąbcie, tylko nie trąbcie, o to was proszę. To jest jedna rzecz, o którą zwykle proszę, żeby nie trąbić. Uuu, tu muszę zakręcić, a to auto się przede mnie wjebało. Piękny nawrót. Już jestem bardzo blisko tego mężczyzny. Poczekajcie, muszę zgubić zatem policyjny pościg! Co nie jest wcale trudne, bo sobie tu pojadę i nawrócę. Patrzcie, nawrotkę. Policja już mi może skoczyć, obtoczyć. Czekajcie, tu skręcić? Tu skręcę. Dawno w tych rejonach nie wiem, dawno nie byłem w nich, nie pamiętam ich. Chociaż ja mam pamięć niezbyt długą. Gdzie jest mężczyzna? Tu jest. Nie, to nie on. Gdzie ten motherfucker? On tam będzie u góry gdzieś. Poczekajcie, tu sobie zaparkuję. To nie jest mój motor, to nawet jak mi go podpierdzielą, nie będzie e, nic złego, nic złego się nie stanie. Tu gdzieś on musi być, poczekaj. Jest.
Who are you?
Dave. Dave Grossman. I'm a friend of Billy's.
Pamiętam dziada.
We met at the clubhouse.
Friend of Billy's, huh? Well, good luck with that.
Tak, pamiętam go z pierwszego odcinka chyba, czy z drugiego.
Well, hey, I haven't seen him for a long time. But hey, hold on, man. I need a favor.
What? What am I, the Midlife Crisis Association?
Oh, look, I'm desperate, man. Take my watch, take my fleece, take anything, man. I'm, I'm, I'm fucking desperate. I'm dying here.
Why is that?
I'm being blackmailed by my secretary. She's saying I touched her, and I didn't do anything. She ruined my life. I didn't do anything.
That's unlucky, man.
Chyba będziemy temperować sekretarkę.
Look, it'll break my daughter's heart. She's saying that I looked at her tits, and because I did that, I suppressed her. She is a fucking moron. But my wife is not a kind woman. She'll get one whiff at this. One whiff, and she'll rip my life to shreds. I'm a lawyer, and I'm getting ass raped by the law. Can you imagine what that feels like? Well, look, all I need for you is to intimidate her lawyer.
Mercifully not.
Just make him get her to back down, man.
So you want me to go put the fear of the Lord in a lawyer? And you're gonna pay me for it? Shit, Dave, why didn't you say so in the first place?
<laughs> Dobre. Zaraz tego dokonamy, ludziska. A więc jest taka mini misja, prawda? Jak myślicie? Zaraz znajdziemy tego jebanego prawnika. Motor czeka i to nasz prawdziwy motor, nie żadna tam popierducha ukradziona. Podstawił mi się, gdy gadałem z tym ziomalem, z tym prawniczkiem. Mój motor jest jak koń, jak gwizdnę, to się zjawia. Czekajcie, bo nie, nie mam go opanowanego. Najmniej na nim jeżdżę w całej grze, bo mi go żal. I wolę komuś innemu podpierdzielić motor, niż jeździć na swoim. Lekki zakręcik. Ciekawe, jak to zastraszanie będzie wyglądało. Jak prawnik ucieka? Jeszcze nie zacząłem go zastraszać, a on już ucieka. Motherfucker jest. Gdzie on jest? W tym aucie? Nie, tam dalej. W innym aucie. W tym aucie czerwonym. Hmm. Zaraz go zastraszymy, ne?
What's wrong? Don't you want to talk?
Dokąd ja mam tak za nim jechać? Na razie oddałem taką serię powitalną. Chyba mu troszkę zniszczę auto. I porozmawiamy z nim teraz. Ferrari rozdupione nieco. Myślę, że zgodzi się na wszystko.
You better have a good lawyer, pal.
Yeah? Well, in my books, the only good lawyer is a dead one.
Uh, okay.
Put the brakes on your case against Dave Grossman or you'll be one good fucking lawyer, dude.
Okay. I know when I'm beat, okay? Chill out, will you?
I już wszystko załatwione. To mi się podoba, tylko gdzie jest mój motocykl? Stoi pięknie podparty. Misja została, można powiedzieć, wykonana. A więc jestem zadowolony.
Znowu rockowa muzyka napierdziela. Poczekajcie, kuknę na mapkę. No nic, chyba ta misja się zakończyła, prawda, ludziska? A więc będę pomalutku się z wami żegnał, bo mam moc obowiązków w domu. Muszę porobić różne rzeczy, zwaliło mi się na łeb bardzo dużo pracy, a więc trzymajcie się, ludziska. Pozdrowienia z Liberty City, pozdrowienia od tutaj gangu motocyklowego, trzymajcie się, był z wami Adi, siemaneczko, cześć, do zobaczenia w kolejnych odcinkach G T A cztery The Lost and Damned, siema!